21 dzień czerwca, piątek, witam na Crypto Flesz. Informacje z kryptowalut, a także rynki tradycyjne. Zaczynamy od nich. SP500, wczorajsza amerykańska giełda zamyka się po rekordowych poziomach. Nasdaq kończy pasą 7 rekordowych szczytów na zamknięciu. Nvidia spada o 3,54% po wzrostach na początku sesji. Liczba Amerykanów składających nowe wnioski o zasiłek dla bezrobotnych spadła w zeszłym tygodniu, ale najnowsze dane pokazały, że ogólna liczba osób pobierających oświadczenia osiągnęła najwyższy poziom od stycznia. To wskazuje, że amerykański rynek pracy nadal się ochładza. Inny zestaw danych pokazał, że w maju liczba budowniczych domów jednorodzinnych w USA spadła w związku z utrzymującymi się wysokimi stopami oprocentowania kredytów hipotecznych. Wśród 11 indeksów sektorowych SP500 największe zyski odnotowały energetyka i media. Tymczasem prezes Fed w Minneapolis powiedział, że powrót inflacji do 2% zajmie rok lub dwa, ponieważ wzrost płac może być w dalszym ciągu zbyt wysoki. Bitcoin ETF Flow Table, wczorajsze dane na dzień 20 czerwca, minus 108 milionów dolarów. Mapa likwidacji na dzień dzisiejszy, piątek, long short. Oczekujemy wzrostowy trend do likwidacji tych poziomów 66 500 za BTC, a nawet wyżej 66 900, 800. Bitcoin Open Interest, a także wolumen. Zobaczmy bliżej, jak wygląda niebieska strefa Open Interest 34 miliardy dolarów, wolumen w granicach 50 miliardów. Funding rates, Bitcoin, giełdy, czy sentyment jest dodatni, ujemny? Jak na razie sentyment wraca na plus, choć są mieszane dane m.in. na Bybit czy OKX. Zamknięcie kontraktów według daty, a także ceny Bitcoina i mamy dzień dzisiejszy, może wahać rynkiem. Ponadto za tydzień, piątek 28 większe pozycje, te oczywiście dane zmieniają się każdego dnia, no i ból, cierpienia czy też zysków w okolicach nawet 60 tysięcy dolarów za BTC. A na początku zapraszam do ciekawej ankiety, która kryptowaluta najlepiej pasuje do Twojej osobowości. Kilka pytań anonimowych, sam nie korzystałem, a z rana zobaczyłem. No i podzielcie się komentarzami, jaka krypto do Was pasuje po zakończeniu odpowiedzi. A są takie pytania, jak wolisz spędzać weekendy, jak reagujesz na nagłe zmiany, jakie filmy lubisz najbardziej, co chodzi o inwestycje i tym podobne. Oczywiście tutaj może być humorystycznie. MicroStrategy kupuje dodatkowe 11 931 bitcoinów za 786 milionów dolarów. Binance grozi kara w wysokości 2,25 miliona dolarów za naruszenie indyjskiego prawa AML. Indyjska ustawa o zapobieganiu praniu pieniędzy. Indyjska grzywna nałożona na giełdę jest następstwem podobnych działań regulacyjnych w innych jurysdykcjach. Jest to nie pierwszy raz, kiedy Binance została ukarana grzywną za naruszenie AML, co podkreśla, że lata działania giełdy w szarej strefie regulacyjnej wydają się nadrabiać zaległości. 7 maja kanadyjskie Centrum Analiz Transakcji i Raportów Finansowych nałożyło na Binance karę w wysokości 4,3 miliona dolarów, 5 miesięcy po tym, jak giełda zgodziła się na oszałamiającą ugodę w wysokości 4,3 miliarda dolarów z USA. Binance aktywacja hard fork łańcucha BNB prowadzi do obniższych opłat. Hard fork Habera, wprowadzając BEP 336, aby znacząco obniżyć opłaty blockchain o 90% i zoptymalizować obsługę danych. Dzięki temu opłaty transakcyjne spadły do zaledwie 0,0001 USD. Hard fork przynosi także korzyści BNB Greenfield, ulepszając zdecentralizowaną pamięć masową dzięki BlobHub, nowej warstwie archiwizacji danych. Według Arkham rząd niemiecki przekazał Coinbase 200 bitcoinów w dniu wczorajszym o wartości około 13,16 miliona dolarów. Wczoraj rząd niemiecki przekazał łącznie 1500 BTC firmom Coinbase, Bitstamp i Kraken. Willy Woo odnosi się do Bitcoin Hash Ribbon, czyli temat górników w ich wyprzedaży i kiedy trend Bitcoina wraca potencjalnie.
Kiedy Bitcoin wraca do zdrowia? Pytanie dzieje się tak, gdy słabi górnicy umierają, a współczynnik haszowania wraca do normy. Ten jest rekordowy, ponieważ kapitulacja górników po halvingu zajmuje dużo czasu i tak, ta oto przedstawiająca grafika jest to jedna z jego wypowiedzi na temat oczekiwania. A zapraszam także na temat Glassnode, bo tu przyglądamy się m.in. temu indykatorowi Hash Ribbon Inversion. Zobaczmy na obecną chwilę, mieliśmy to przełamanie 30-dniowych kroczących, ale wciąż kolejny zjazd i może być wciąż cena w dół Bitcoina. Zobaczmy sobie na górników w dniu wczorajszym, jaka była ilość sztuk. Ci od ostatnich czasów, jak widzimy, dokładnie już od kilku miesięcy, tutaj od grudnia mieli wyprzedaże, mieli swój przestój w kwietniu. No i tak, dzień wczorajszy, 20 czerwca, minus 2857, malejący trend z ostatnich 3 dni. Pierwszy fundusz Solana ETF w Ameryce Północnej ma zostać uruchomiony na giełdzie Toronto. 3iQ Digital Asset Management, kanadyjski fundusz zarządzający aktywami cyfrowymi, złożył wniosek o pierwszą ofertę publiczną. Jest to komunikat z wczorajszego postu na Social X, oto ten. Z niecierpliwością czekamy na kontynuację naszej misji dostarczenia regulowanych instrumentów inwestycyjnych charakteryzujących się najwyższymi standardami i współpracujących z najlepszymi w swojej klasie partnerami dla inwestorów indywidualnych i instytucjonalnych, aby mogli efektywnie uzyskać dostęp do klasy aktywów kryptograficznych, twierdzi wiceprezes wykonawczy do spraw produktu handlu. Ponadto VanEck, wybitny menadżer inwestycyjny, głośno wyraża swoją wiarę w potencjał Solana, uruchamiając w 2021 roku Solana ETN na niemieckiej giełdzie Deutsche Börse. Korupcja i pranie pieniędzy w Tether, kampania protestacyjna rozpoczęta w USA. Reklama na Times Square w Nowym Jorku oskarżała Tethera o korupcję, wspomaganie nielegalnej działalności. To ta oto reklama, dziennikarka publikuje ten oto post. Dziennikarka Fox News. Dyrektor wykonawczy organizacji Will Hild porównał Tether do upadłej giełdy FTX. Tutaj dwie strony gry. Ci oskarżają Tethera o ułatwianie nielegalnych działań, obchodzenie międzynarodowych sankcji. Rzucamy światło na Tether w związku z ich podejrzanymi praktykami biznesowymi, w tym trwającą od 10 lat odmową przeprowadzenia audytu i rutynowym używaniem produktu przez terrorystów oraz handlarzy narkotykami ludźmi. Oczywiście dwie strony płotu. Jedna z wypowiedzi Tethera na sytuację. Jesteśmy rozczarowani oceną ONZ, która wyróżnia USDT, podkreślając jego zaangażowanie w nielegalną działalność, ignorując jednocześnie jego rolę we wspieraniu gospodarek rozwijających się na rynkach wschodzących. Raporty dotyczące Tethera nadal błyszczą mimo wielu oskarżeń, w tym braku przejrzystości rezerw. Najnowszy raport firmy stwierdza, że moneta typu stablecoin USDT jest w 90% zabezpieczona gotówką i jej ekwiwalentami. Wolumen dostaw aktywów wzrósł o 12,5 miliarda dolarów w pierwszym kwartale tego roku. Jest to ten oto wykres. 22, kwartał czwarty, po kwartał pierwszy, 24. Tak oto wartość Tether jest wyrażona. Pytanie, komu wierzyć? Cały okres swojego istnienia Tether był okresowo oskarżany o otrzymywanie nieprzejrzystych rezerw, pomocy w praniu pieniędzy, finansowaniu terroryzmu. Jednak wiele oskarżeń USDT prowadzi wśród stablecoinów z ponad 69% dominacją na rynku. Władze Wielkiej Brytanii aresztują dwie osoby w związku z nielegalną operacją kryptograficzną o wartości 1,3 miliarda dolarów. Dwie osoby w wieku 38-44 lat zostały zwolnione za kaucją. Czwartkowe oświadczenie stwierdzi, że pozostają objęte dochodzeniem w związku z podejrzeniem udziału w nielegalnej wymianie walut. Przeszukano ich biura. Podczas przeszukań londyńska policja skonfiskowała urządzenia cyfrowe w ich domach. Unia Europejska, dziś spotkanie Rady do Spraw Gospodarczych, Finansowych, 21 czerwca, m.in. tematy VAT w epoce cyfrowej, instrument do spraw odbudowy, zwiększania odporności, agresja Rosji na Ukrainę, semestr europejski, opodatkowanie, usługi finansowe. Linki zawarte pod materiałem.
14. konferencja prasowa. Budżet Unii Europejskiej, finansowanie priorytetów Europy na rok 2025. Komisja proponuje roczny budżet w wysokości prawie 200 miliardów euro, wzmocniony o 82 miliardy euro, zebrane w ramach planu naprawy gospodarczej po COVID-19. Ma on finansować priorytety Unii Europejskiej, pomagać w stawianiu czoła obecnym przyszłym wyzwaniom. Temat polityczny, dwie strony gry. Gdzie idą pieniądze? Zostaną wydane tam, gdzie mogą przynieść największe korzyści w oparciu o potrzeby krajów Unii Europejskiej, partnerów Unii Europejskiej. Będą wspierać transformację ekologiczną, cyfrową, tworzyć miejsca pracy, finansować wsparcie dla Ukrainy oraz pomóc stawić czoła wyzwaniom związanym z migracją, kryzysowi na Bliskim Wschodzie. Zwiększą także zdolność reagowania na klęski żywiołowe, zapewni finansowanie wsparcia dla kluczowych technologii krytycznych. Pozycje CoinGecko Top 1000, największe wzrosty i spadki w ostatnich 24 godzinach. Jak widzimy z pozycji między 500-600, największa to list DAO. Ponadto informacja, iż założyciel giełdy kryptowalut Gemini przekazał Donaldowi Trumpowi 30 bitcoinów o wartości 2 milionów dolarów, aby położyć kres wojnie administracyjnej Bidena z kryptowalutami. Grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, wczorajszy temat końca hossy, który kwartał, kiedy wyjść, jak wyjść, taktyki, doświadczenia. Oczywiście z zachowaniem szacunku dla obu stron. Zapraszam na wczorajszy temat Kryptobilans, temat Glassnode, Sorenek, Kadabra, Kanksium, Ogień. Pytanie, co z Nexa, czy ktoś dobiera, pyta Tom. Ja zapraszam także na drugą grupę Kryptospekulacja podgrupy, tutaj różne tematy memecoinowo, analizy i nie tylko. Wczorajsze komentarze za wszystkie dziękuję, a my losujemy jednego zwycięzcę dnia do giveaway miesiąca w dolarach, 50 dolarów z ogólnej listy miesiąca, a dziś wpisujemy
Sugar, sugar, did I lose my mind? Will I just keep on, keep on dreaming? Father, Father, will you be around?
Story, komentarz, kciuk w górę. Story już u nas zawitał, jest to jego trzecia wizyta. Kryptospekulacja, piątek, dziękuję, Polska Gola.